Teraz wszyscy cegły w dłoń.
To święty obrazek jest.
Którędy ja mam iść, Marek?
Po prawej, po prawej ładuj!
Ty, ale ja nie jestem przewodnikiem Zorbisów, ja nie wiem.
Już trzeba garnek założyć? Dobra.
Już typ jest na dole jeden.
No.
Kurwa.
Kurwa, co to jest? O, sorry.
Ale sorry.
O, sam się wyjebał.
Dobra, nie. To głupio wygląda. Dobra, Tomek, ja idę tyłem po schodach.
Ta.
Kurwa mać. Ja obstawię budynek tutaj lewej.
Kurde, sekundę to trwa normalnie. Wrzucaj ten na respa. Aj!
Czego zginęliście?
Weteran idzie od nas z respa. Przy C P N.
I rozbraja pewnie jeszcze. Nie zabił.
Gdzie ja jestem? Co to za miejsce? Kurde, no. Jeszcze na plus wyjdę jako saper K D Ratio.
Yeah! A no wzięli mnie, my jak Skrzetuski piękną Helenę.
Eee, zdjął mnie jakiś River Jordan. Wyznawca Jahwe.
Seba, czekaj, czekaj, Seba.
Gdzie ty idziesz?
No.
A zabić chłopa, no co?
Ja mam ten granatnik. Masz tam coś? R P G jakiegoś?
E, granat.
Jakiś Żyd nas zabił, Jordan.
No właśnie mówiłem, że River Jordan.
Koszerny.
Koszerny.
Ja bym sobie T D M jakiś pograł. Kurwa, tu nie mogę, tu nie mogę.
A! Zabiłem go, kurwa.
Za tymi. O kurwa.
Podamy to czy nie? Gdzie to można podłożyć? Dobra, widzę.
Co to jest w ogóle za tryb?
Misja bojowa.
Oho.
Po prawej Tomek jest od razu uważaj. Ej, podbiorę ten tam tutaj snajpera. Jeden, jeden i ty też leży. Dobra.
<laughs> Mogłeś spytać po prostu.
Ja myślałem, że trochę dostałem, ale
Kurwa, w tył już.
Uciekaj, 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 ten
Ta.
Dwóch.
Idę.
Już nie mam tego machy, ale mam granatniczek.
Dzięki.
Ja mam machę.
Bo mnie tam zabili w międzyczasie, kurwa.
Ja bez machy na miasto się nie ruszam. Jakoś koncepcję macie, którędy się wbijamy?
Ta jest.
Yy, słyszę po lewej stronie tego komandę.
Tamten. Dobra. Na górze jest, na pięterku. I uważaj, Daniel będzie schodził.
Też mam smawa. Kurwa.
Szybko zabijają, kurwa, w masce.
<laughs> Ale jaja.
Sorry. Oj.
Z R P G mu się kurwa. <laughs>
Nie ma biegania.
Niby, niby trzeba celować z tego, ale niby nie trzeba.
Nie ma biegania na strzelbie.
Wiecie, co jest najfajniejsze w tej grze?
A to clear.
Kurwa, już my wygrali.
Ty stary, ale jajca. Dobrze, że ja to nagrałem. <laughs> Co jest najlepsze, Seba?
Kurwa.
Atak klonów.
<laughs> Kogo nie zabijesz, to chłopie flaga Polski.